Lubię palić, lubię seks, bardzo lubię zapach trawy. Muzyka to dla mnie sen, ciągle wstaję niekumaty. Zapełnione szafy, polskim undergroundem dziewczynie brakuje klasy, a chłopakom jeszcze bardziej.
Siemaneczko, ja jestem Want4fun. Witam w kolejnym odcinku z gry Minecraft. Jestem sobie, kurwa, przyczajony dalej tutaj, przy tej ich miejscówce. Staram się jakoś delikatnie tutaj obchodzić, żeby mnie żadne creepery nie dopadły, bo tam już widziałem gdzieś jednego. Co my tu mamy, ty? Stół do alchemii. Kto by kurwa pomyślał? Tylko teraz tak. Mam miejsce, żeby go wziąć. Bardzo ładny, stylowy domek. Korci mnie aż, żeby go delikatnie rozebrać. Ale nie będę tego robił. Bardzo ładny. Muszę przyznać. Tu bym sobie chciał wyjść właśnie na górę i zacząć grzebać w tych domkach. Tam była nić. Kurwa, mnie te schody tu strasznie denerwują. Tutaj u pana już byłem. Dobra, to dół mam zwiedzony. Wyskoczę sobie tutaj na górę. Obczajmy, co tutaj słychać. Tu mamy pana zombie. Nawet razy dwa. Ten jakiś kurwa zombie pirat. No chodź kozaku, chodź. Na mięso zombiaka nie mam nawet miejsca. Gdzie ty, golemie, jesteś, jak ciebie trzeba? Dobra, mamy kolejne do obadania mieszkanko. Siema. Tutaj widzę, że nic poza mieszkańcami. Tutaj te snopy siana. Mam już ich całkiem sporo, ale sobie nimi nie pogardzę, bo im są naprawdę niepotrzebne, a mi się naprawdę mogą przydać. Więc sobie je zbieram. Cyk, cyk. Zaraz jeszcze muszę obczaić, jak daleko mam stąd do chaty. Czy jest jakaś możliwość podkopu, kurwa, czy coś? Bo jakby była taka możliwość, to by była rewelacja. Bym sobie zrobił tutaj tunel i tak dalej. Ale to zaraz obadam. Na razie wyskakuję tutaj jeszcze na górę. Bo widzę, że jeszcze kolejne... Kurwa. Jeszcze kolejne tutaj infrastruktury. O, mamy kowala. Gitara. Ale to ładnie wygląda, ty.
No, ktoś się postara. Mamy kamień. W piecyku coś? W piecyku nic. Tutaj coś? Obsydian, kurwa, toście poszaleli? Jabłka i chleb. Jabłka to mi się niekoniecznie przyda. Chleb by mi się mógł przydać i jabłka. Na pewno mi się jabłka by przydały. Czekaj, po co bym sobie tu mógł wrócić? Po kwiatki, po to. Po tą złotą siekierę. Po te rzeczy bym się tutaj mógł w sumie wrócić. Bo nie są aż takie istotne dla mnie. Za to to jest dla mnie dość istotne. Mam cały ekwipunek dość ciekawych rzeczy, które mogę sobie odnieść do domku. Kurwa, muszki mi tu jakieś latają, wkurwia mnie to. Tutaj nie ma nic, ale tu widzę... A nie, czekaj, stąd przyszedłem. Tu widzę, jeszcze jest jakiś domek. Tutaj już jest raczej koniec, stąd przyszedłem, tak. Dobra, to jest obadane. Tutaj macie takie brzydkie drzewo po środku. Ściąć wam je? Bo widzę, że wam może troszeczkę tutaj przeszkadzać. Na niczym ono nie wisi, na niczym ono nie wisi. To niech kurwa spadnie. Kto to widział drzewo na środku drogi? Tutaj kolejne snoby. To bym sobie pozbierał. Tak jak mówię, i se mogę postawić je u siebie i z tego co pamiętam, to można z nich zrobić dużo strasznie zboża. Z takiego jednego jest chyba 9, nie? Tutaj coś? Tutaj już też nic. Ale no, muszę przyznać, że ta już była całkiem sympatyczna wioska. Jeszcze sobie tutaj wyjdę do góry. Tutaj nie ma co prawda nic, ale jest tutaj kurwa bardzo ładnie. Bardzo dużo fajnych kwiatków i tak dalej i ładny teren. Podoba mi się to. Ty, tam jest kolejna. No przecież kurwa nie wierzę. Widzicie to? Zwiększyłem sobie tylko dystans renderowania. Gdzie ja jestem? Ja jestem równe 1000 klatek od mojego domu w tamtą stronę. To to jest kurwa do ogarnięcia. Żebym tu zrobił podkop. Tylko musiałbym wiedzieć, na jakiej to zrobić kurwa wysokości. No nie wierzę, no następna wioska.
Czekaj. Jakbym miał 799... 799, tyle. I leciał... Kurwa, w każdą stronę jak lecę, to ubywa stopni? Przecież jak powinienem lecieć w jedną... Nie rozumiem. No gdzieś tam bym musiał zapierdalać. Tunelem. Żebym wyszedł w chacie. Ale skoro tutaj jest biom lodowy, to biom lodowy jest faktycznie koło mnie. Jak wybiegałem sobie z domu i szedłem w lewo. To był biom ten właśnie lodowy, co w którymś odcinku miałem, że biom śnieżny zabija. I tu mamy kolejną wioskę, no i ta już jest ładna, na prostym terenie. Co prawda biom troszeczkę mieszany z zimowym, ale jaka rozbudowana, ty kurwa, patrzcie to. Człowieku. Tam jakieś kościoły, wieże. Temu to też podpierdolę, bo to się chyba stakuje. Doniczki też się stakują. Dobra, to taki sam dom miałem opierdolony już wcześniej. Zobaczmy, co tu słychać. O! Co? Piec hutniczy. Nieźle. To są zwykłe bloki czy bloki żelazne? Nie, to jest chyba zwykły. To jest chyba zwykłe. To tutaj już widzę nie ma nic. Jedziemy dalej. O, kociołki. Kociołków bym sobie mógł w sumie pozbierać. Zawsze to już mniej dla mnie dla wytwarzania. Chlebuś. No i skóra i te pierdoły. Dobra, to to wam zostawię. Tu patrz jaki pener, ty. Farmer. 20 zboża za szmaragda i mogę jeszcze buraki mieć, no tak. A macie buraki? To z burak? Oddawaj to nasiono.
Oddawaj mi to nasiono buraka. Bo ci tutaj całe to rozwalę. Jest, wypadło znowu. Mam nasiono buraka. No i teraz się bujaj, typie. Mam już wszystko. Teraz se możesz zasadzić od nowa. Ale ty, patrz, jakie to jest rozbudowane. Kurwa, ja nie wiem, czy ja sobie tutaj gdzieś nie zrobię jakiegoś miejsca wypadowego. Tutaj byłem, w tych byłem, tu byłem, to lecę tu. Patrz, jakie to jest ładne. Ja bym to tutaj ich wszystkich ogrodził. Wszystkich bym ich tutaj ogrodził. I byśmy sobie tutaj żyli wszyscy szczęśliwi. Na to mam miejsce, czy nie? Tak myślałem. Kurwa, wszystkiego mi się miejsce kończy. Tu byłem, tu byłem. O, 16 strzał mogę za jednego emeralda wymienić. Kuszące w sumie bardzo. Tutaj coś znajdę? Znowu piec hutniczy. Kurde. Tutaj nic. Tutaj znowu to. No tego to się nie spodziewałem już totalnie. Że znajdę. Ile mogę jeszcze? Jeszcze mogę troszkę zebrać. Czemu bym miał sobie nie zrobić? Tam widzę przed sobą jakiś wodospad lawy. Ale tutaj to mnie zaskoczyło. Nic, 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 a nagle dwie takie dupne koło siebie. Okej, tu widzę, że już burak dojrzał, ale to nie będę podzbierał, bo już mam. Ziemniak, super. Przyda się jak najbardziej. To się raczej nie przyda. Ale dzięki, byku. Tu jeszcze mamy jakąś kaplicę. O. Widzisz, widzisz. Tutaj nie ma nic. A w tej drugiej kaplicy?
Tu też jest stół, ale ten sobie już zostawię, jakbym kiedyś potrzebował. Kurde, no to co, no pasowałoby mi tutaj zrobić sobie jakąś bazę wypadową. Czy w którymś domku sobie bym tutaj zamieszkał? Bardzo tu mają fajnie. Trochę bym im to wyoświetlał tylko, żeby się tu żadne chujstwo nie zrespiło. Bardzo mi się tu podoba. To miejsce ma potencjał. I to duży. Tylko trzeba go będzie wykorzystać. Troszeczkę właśnie pooświetlać, żeby tu się żaden pener nie zrespił. Cyk. Tam jest golum, to pilnuję. Mam nadzieję. Tu się już nie powinno chyba w środku nic zrespić. Trochę bym ich jeszcze właśnie tu wyoświetlał. Bo tu to mają ciemno jak skurwysyn. Nie mam już nawet pochodni, nie? Ale tu jest ten golem. Tam są skurczybyki. Co, może bym sobie tutaj w takim domku zagospodarował na razie, nie? Nie no, fajnie by było wrócić do chaty. Tak jak mówię, chata jest... Kurwa. Muszę się cofnąć do tego 799. No chuj, powiedzmy, że stąd bym sobie nawet zrobił. O ty chuju. Stąd bym sobie, powiedzmy, zrobił przekopę. Tylko nie mam nawet... Lecą już na mnie. Armia. Wściekły, kurwa, umarły. Zombie! Gincież, nie mam na was czasu. No to pasowałoby mi się w sumie w tym jednym domku chociaż rozstawić na chwilę. Pozostawiam sobie rzeczy, które mi nie są aż tak potrzebne, czyli to siano, to jabłko na przykład, to...
Ten stół kowalski. W gruncie rzeczy to nic z tych <laughs> rzeczy mi nie jest na razie potrzebne. Jak mam być szczery. Skoro się będę podkopywał. Mam tu w ogóle mapa do ukrytego skarbu. Też by pasowało się tym kiedyś zająć. No. Coś takiego. Tylko teraz, kurwa, pasowałoby mi troszeczkę węgla wziąć. Na zdobywać. Tam jest creeper i on mnie widzi już. Wybuchnij se w wodzie. No jebane meszki, ty. Nie ma tu gdzieś jakiegoś węgla? Kurwa, chociaż troszkę. Bo mi się zachciało, kurwa, wyoświetlać wszystko. To teraz nie mam ani pół pochodni. Nie macie tu gdzieś węgla? Golem leci. Cyk go rozjebał. Dobra, ale to ja chciałem w takim bądź razie, gdzie to było? Stamtąd, nie? Tu daj mi jedną pochodnię. Żebym chociaż cokolwiek, kurwa, widział. Jak ja to miałem raz, dwa, trzy, dwa, cztery. Na 8 chciałem. Mam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na 8? No kurwa, zapominam, że jest noc. Siema! 8 na 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8. Kurwa mać! No i dlatego właśnie sobie włączam łagodny, jak sobie buduję. Bo się nie muszę wkurwiać, że mi ktoś przyjdzie, taki jak on, i mi tu rozpierdoli całą construction. No i rozjebałeś, opie, no i rozjebałeś. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Coś takiego? Mam nadzieję. O, jest węgiel. O wilku mowa. To jeszcze ze szczęścia użyję, żeby cię wydobyć. Fantastycznie. Będę mógł sobie naruchać teraz pochodni. Bóg zapłać. Drzewa mamy 43. No i to jest piękna sprawa. Od razu mi tu kurwa wyoświetlaj dookoła. I następny creeper za mną leci. Skurwysyn. No chodź. Skubaniec. Dwójeczka. Tutaj jeszcze trochę. Bo mają naprawdę ciemno. A nie chciałbym, żeby mi się tutaj faktycznie coś w tej wiosce porespiło. Ja wiem, że tu jest golem i tak dalej. Ale trochę pochodni mi tu nie zaszkodzi dać. Widzicie, ile ich tu jest. Golem ich tu niby czaska, ale... No zajebie mnie zaraz chuj z tymi meszkami tu. Pierdolone lato. A raczej jesień już. No cipy pierdolone mi tu będą latać, wkurwia mnie to. Tak, jedno mi creeper. Jak ty kurwa patrzysz w ogóle, Golumie? Chuju niemyty. Ja ci tu wioskę oświetlam, a ty mnie nawet przed creeperami nie pilnujesz. Niech cię chuj z taką współpracą. Dobra. Tu jeszcze se dam trochę, bo to jest koło mnie.
Dokopałem się do poziomu 57. Tam się jebnąłem, poszedłem w złą stronę. I no co, jadę teraz, aż będę na minus 845 chyba. Także trochę kopania przede mną, ale mam nadzieję, że się dokopię. Ciekawe, ile diaksów znajdę po drodze. No to lecimy. Trochę tego kurwa jest. Ile? 500 kratek. Kurwa.